Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Marta Kaźmierczak, DoradztwoBiznesowe Horyzont. Szanowni Państwo, szanowni przedsiębiorcy, mam dla Państwa dzisiaj fantastyczną wiadomość. Ja wiem, że dotacje to ulubiona forma wsparcia dla wszystkich przedsiębiorców. Aktualnie Zakład Ubezpieczeń Społecznych rozpoczyna realizację programu ZUS 2024-2025. W ramach tego programu, którego celem jest zmniejszenie ryzyka wypadkowego oraz zwiększenie bezpieczeństwa i higieny pracy, można się starać o dotację, czyli bezzwrotną formę wsparcia. Wysokość tej dotacji od 10 do 300 tysięcy złotych. Na co można uzyskać dotację? Między innymi na zakup wózka widłowego, na poprawę oświetlenia, na instalację wentylacji bądź klimatyzacji w swojej firmie, na zakup osłon do maszyn, które pracują w Państwa firmach i szereg innych rzeczy, które mają na celu poprawę bezpieczeństwa pracy. DoradztwoBiznesowe Horyzont zajmuje się pomocą w uzyskiwaniu tych dotacji dla Państwa. Nasz doradca oceni, czy Państwo możecie starać się o tą dotację, sporządzi dla Państwa audyt BHP, który jest niezbędny, pomoże w napisaniu wniosku i będzie obecny przy przekazywaniu środków. Szanowni Państwo, czas jest krótki, dlatego bardzo serdecznie zapraszam do współpracy.